Cześć wszystkim, witam was serdecznie w kolejnym, drugim już odcinku z gry Sąsiedzi z Piekła Rodem. Moi drodzy, kontynuujemy naszą eskapadę. W tym sezonie zostały nam jeszcze trzy odcinki. Czas na kąpiel, strzał w okienko i szarlotka. Zacznijmy może od czasu na kąpiel. Czystość to jeden z największych cnót. Stary śmierdziel z mieszkania obok nie może się doczekać relaksującej kąpieli. Woda już się leje, a tymczasem sąsiad przegląda sobie stary album pełen zdjęć ukochanej mamusi. Napycha się słodyczami i przygotowuje deser. Woody ma jednak w zanadrzu parę sztuczek. Dobra, zacznijmy sobie. No i słuchajcie, mamy... Hmm, mamy parę ciekawych rzeczy. Na pewno w tej misji do zrobienia. Zgarnijmy pierwsze przedmioty i tutaj mamy czarną pastę do butów, klej i flamaster, spoko. E, tutaj papier toaletowy, mydło, no to standardowo można powiedzieć. Okej. On teraz idzie do kuchni. Hmm. Czy tutaj na górze możemy coś zrobić? Stąd się wziął olbrzymi brzuch sąsiada. A tutaj jest album, tak? Flamaster nie. Okej. No dobra, to spróbujmy wyłowić coś ze śmietnika w takim razie. Butelka? Butelka. Okej, tutaj mamy jajo. Dobra, szybciorem na dół, bo on sobie wodę nalewa. Marker? W sumie czemu nie? Standard. Mydełko. Pasta na ręcznik. Okej. Butelka? A. Dobrze, butelka zawiera spienioną, spieniony płyn. Okej. Ma to sens. No to wiadomo. A, może klej tutaj. Klej do albumu. No tak. Hmm. Pierwszy prank wszedł. Dobrze. Jajko do mikrofali. I to tutaj. Chyba. Uuu. Dobra, niech się wkurza. Możemy coś jeszcze wyłowić? Hmm. Coś z tymi cuksami powinno się dać zrobić, ale już nie ma za bardzo skąd tego ogarnąć. Dobra, idziemy na dół, schowamy się do szafy.
Dobra, trzy pranki. No i czekamy. Tutaj można by było coś z tym stolikiem zrobić może? Nie, no nie wiem, nie mam pojęcia. <laughs> Idź do albumu. Będzie czwarty, piąty, szósty, siódmy. Nie ma za bardzo skąd nawet pozyskać jakieś rzeczy już. Album rozwalony, pięknie. Chyba że teraz coś się jeszcze odblokuje. Dobra, a czy jakieś żarówki wykręciście mogę, albo czegoś w tym rodzaju? No elegancko. Ale zaraz, no kurde, coś, coś nam tutaj brakuje ewidentnie. Dwa pranki. No coś z cuksami ewidentnie jest potrzebne, tak? Tu jest apteczka, no bez jaj. Dobra, złotego sąsiada niby już mamy. No dobra. Na pewno będzie coś z kulkami. Nie zauważyłem tego wcześniej. No zazwyczaj apteczka wisiała na ścianie, nie? No tak. Środek na porost włosów. Okej. No i na górę możemy iść, wrzucić kulki z pianą do kąpieli. No a to piana mu z ust pójdzie. Dobra, zdążymy chyba wejść do szafy jeszcze, nie? Zdążymy. Dobra. Robię cięcie i słyszymy się za chwilkę. No dobra, mamy pierwszy prank. <laughs> Yeti pod prysznicem. Spoko. Mamy otwarte drzwi, ale jeszcze jeden prank nam został na szczęście. Dawaj, ziomek, dawaj. Album.
No i cuksy. Mniam, mniam. Spoko. Mamy wszystko. Udało się. Dobra, dwadzieścia sześć trzysta dwadzieścia pięć to jest pierwszy wynik. No i zobaczmy, co tam dalej. Strzał w okienko lub szarlotka. No dobra, strzał w okienko lecimy. Sąsied jest zagorzałym fanem piłki nożnej. Nie znosi jedynie, gdy dzieci z podwórka trafiają piłką w jego kuchenne okno. A przecież dzień zapowiadał się tak pięknie. Sąsiad siedział przy pianinie, od czasu do czasu rozkoszując się słodkim zapachem kwiatów. Ta sielanka trwałaby zapewne nadal, gdyby nie wszędobylski Woody. No i dobra, zobaczmy, co tym razem możemy. Okej, tu są kule kręgowe. Znaczy kule. Myk, myk i myk. No tak, oczywiście. Co tutaj mamy? Wiem, że nie tutaj. Dobra, te kwiatki wącha, tak? Gdzie wąchać kwiatka? Mam nadzieję, że nie wejdzie do łazienki. Nie ma nic. Dobra, czekamy. Może nie wejdzie nam tutaj. Gdzie grać na pianinie, okej. Moglibyśmy teraz do łazienki iść w sumie. Czy do łazienki, do kuchni. <coughs> Zmykajmy, zmykajmy. Co to jest? Telefon sąsiada. Mhm. Cuchnący ser, okej. A czy możemy tutaj coś pozmieniać? Możemy. Okej. Jajeczko. Gdzie jest ta piłka?
Szybko, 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 szybko. Udało się. <laughs> Dobra. Jeden prank, drugi, trzeci. Yy. Dobrze. Ser. Mamuśka. Nie zdążę chyba papieru zrobić. Albo zdążę. Zaraz zobaczymy. Dobra, zdążyłem. Chowajcie się, chowajcie się tutaj, dobrze. <laughs> No dobra, to będzie chyba wszystko. Raz, dwa, trzy. Albo i nie. Hmm. Coś jeszcze trzeba wymyślić. Tylko co? O. Mhm. Dobra, chodźmy tutaj. To chyba ostatni prank będzie. Dobra, teraz. Okej, to tyle. No dobra, złoty sąsiad chyba był. A my zaliczyliśmy wszystko. Hmm, mamy to. Dobra. dwadzieścia dwa, sto osiemdziesiąt pięć. Oczywiście kontynuujemy. Ostatnie miejsce Szarlotka. Mmm, pycha Szarlotka, myśli sobie sąsiad, wkładając kolejny kawałek do kuchenki. Palce lizać, nie wolno jednak zapomnieć o higienie. Od czasu do czasu trzeba się wybrać do łazienki, a WOODY już czai się w kącie. No i dobra. Co tam mamy tym razem? Klej i marker. Standardowo. No pewnie, że tak. Mmm. To jakieś specyfiki w ogóle mamy. Jak widać, mój sąsiad walczy z przykrym zapachem. Mmm, jak czuć bardzo nieskutecznie. Bardzo intensywny płyn po goleniu. Okej. A tu coś mamy?
Pianka do golenia. Okej, idzie umyć ręce na dół. Tutaj chyba nic nie będzie robić. Mhm. Dobra. Zróbmy tak. Dobrze, jajeczko standardowo. Środek na porost włosów? Niekoniecznie. To możemy podmienić. Nie? Ej, no klikałem to od razu, nie? Hmm. Hmm, tamtędy chodzi. No dobra. Dobra, nie ma czasu do stracenia. Dobra, i to zamiast tego? Okej, wróć do Woody'ego. I mamuśka do pomazania jeszcze. I skakujemy do szafy. Myślę, że to będzie git. Dwa pranki już są. Bita śmietana. Mamy to. <laughs> Dobra, idzie na dół. Zaraz powinien wykipieć, bo mamy tutaj raz, dwa, trzy pranki pod rząd. Cztery. No dobra, to będziemy mieć już wszystko. Dobra, jest złoty sąsiad. To najważniejsze. No i mamy łazienkę jak zawsze. <laughs> Pięknie. No jestem ciekaw, jak będzie wyglądała ta akcja z kremem, czy maścią na porost włosów, coś w tym stylu. <laughs> O nie! <laughs> Fuck. To było bardzo niesmaczne. <laughs> No i mamy to. Mamy to, moi drodzy. dwadzieścia dwa trzysta trzydzieści osiem. No moi drodzy, no to pierwszy sezon mamy zaliczony i drugi sezon stoi przed nami otworem. A tych sezonów jest jeszcze kilka. To jest pierwszy, drugi sezon. Ma dziewięć odcinków. sześć odcinków ma trzeci sezon, sześć odcinków ma czwarty sezon i na sam koniec mamy Bez paniki. No dobra, to tyle na dziś. Mam nadzieję, że odcinek się wam podobał. No i zapraszam was oczywiście po więcej. Tymczasem trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć!